Dzisiaj musimy uciec od strasznego 6-7, który do nas idzie, dlatego uważaj, bo na razie jesteśmy mega wolni, a on jest super szybki.
O! I robi taką minę 6, 7, ej, ja się go trochę boję.
No właśnie, ale spokojnie, możemy w tym miejscu zostać i jesteśmy chyba bezpieczni od tego 6-7, który nadciąga tam z daleka, ale spokojnie, my możemy się przyspieszyć, tylko na razie, o, chodź tam dalej, bo tam jesteśmy bezpieczni.
Hello. Tylko on jest bardzo szybki i robi takie 6, 7, 6, 7, 6, 7, ty, ja się go boję!
Tak, ja to widzę! O, ale tutaj nic nam nie zrobił, udało nam się, tylko spokojnie, bo on za chwileczkę może być coraz szybszy. I czekaj, czy ty widzisz jego oczy? One są takie straszne! Ej, ten 6-7 jest jakiś inny niż wcześniejsze 6-7 i ty, tam jest jakiś mega straszny 6-7, jaki on jest wielki!
No. No nie, Pimpek, wiesz co, sorry, ale w tym momencie pum, ja cię uderzę, ja uciekam!
Nie, i ten 6-7, ała, wywalił mnie na sam koniec, bo on jest zbyt dobry, ale spokojnie, mogę teraz w sklepie kupić zwiększenie prędkości, bo mam troszeczkę gotówki i zobacz, jestem trochę szybszy i czekaj, czy mi się wydawało, ja teraz widziałem Sonika 6-7.
O. Nawet tak nie mów, że wszystkie postacie są 6, 7, ja nie chcę w to grać w tą grę.
No właśnie, bo zobacz, tutaj jest nawet 6-7 taki robuxowy, ale ty, on jest mega szybki. Może się jednak cofniemy, a dalej ty, tu są mega różne 6-7. I chwileczkę, ty miałeś jakąś łopatkę, którą mnie uderzyłeś. O nie, ja też ją muszę kupić za 13 robuxów, żeby też cię za chwileczkę uderzyć, tylko uważaj, bo tu jest jakiś świąteczny 6-7, to jest jakiś piernik.
O! Te ciastko pewnie jest bardzo dobre, ono jest pewnie dobrym 6, 7, ale ono leci bardzo powoli.
No właśnie, a my jesteśmy w sumie troszeczkę szybsi od niego, ale wiesz co, mam ochotę cię teraz uderzyć, więc idziemy tutaj dalej i a masz, dostajesz!
Co? O! Nie, Pimpek, nie żartuj sobie lepiej, bo za chwileczkę ja normalnie dednę.
Nie no, spokojnie, chyba jeszcze ci się udało, ale sorki, muszę tutaj uderzyć o tą osobę, tylko chwileczkę.
Nie. Pum!
Ała, to ty mnie uderzyłeś!
Ha, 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 i bardzo dobrze. Ej, to jest prank na tobie za to, że ty mnie uderzyłeś.
A zobacz, tutaj są nawet jakieś głowy 6-7 obok, musimy być ostrożni, bo to serio nie jest takie łatwe, żeby przejść tego 6-7 z naszą prędkością. I ostrożnie, ty widzisz tego fioletowego 6-7, co on teraz robi? To jest najgorszy 6-7, chyba nam się nie uda przejść, bo on jest szybki.
Ale zobacz, ja jestem bardzo z boku i udało mi się to przeżyć. Dawaj, Pimpek, ja już jestem na końcu!
Tak, ja też właśnie teraz idę i uda nam się przejść na samą końcówkę. Brakuje nam chyba przejść jeszcze raz tylko ten zielony teren i naprawdę nam się to uda zrobić, ale czekaj, tutaj jest jakiś wielki 6-7 na ostatnim poziomie.
Tak, tak, tak.
Dawaj go, ej, bo ja serio zaraz nie dam rady, proszę powiedzcie mi, że dam radę i nie gadaj, wywaliło mnie, ja byłem już na samym końcu.
Mnie też, wiesz co, coś mi się wydaje, że musimy kupić coś epickiego, bo ten 6-7 jest za mocny. Dawaj jakieś ulepszenie.
No dobra, w takim razie powiększę może moją prędkość.
O.
Co ty na to? Ej, teraz jestem, wow, jaki szybki!
Mhm. Tylko chwilę, ty, to nie jest troszeczkę oszustwo, ja nie mam aż takiej prędkości.
Co ty mówisz? To nie jest żadne oszustwo. Po prostu wydałem troszeczkę pieniędzy i wow, teraz mi się uda przejść. A ty jakbym na przykład został, o, w tej ścianie. Ty, ten 6-7 mnie nie dotknął, a było blisko.
Uch. A on jest bardzo mocny. Ej, jestem ciekawy, czy tutaj będzie w ogóle jakiś Brainrot 6-7. To by było dobre, co?
No właśnie, ej, może on się pojawi, ty, co to jest za 6-7? On jest jakiś straszny, ale poczekaj, jak stanę tutaj koło tej ściany, to chyba nic mi nie zrobi. A nie, jednak mnie wywalił na sam koniec. Poczekaj, 6-7, nie mogę tędy przejść i ty, on mnie nie dotknął?
Bo chyba coś mi się wydaje, że jesteś za szybki na niego, tylko chwileczkę. Muszę ci coś powiedzieć, bo zobacz, mam mojego nowego przyjaciela. Ty znasz go, bo on ma jakąś cyferkę 6-7.
Tak, to jest Brainrot 6-7. Ej, skąd ci się udało go zdobyć? Ty, ja też chcę mieć takiego 6-7 jak ty.
I wiesz co, on powiedział, że normalnie lubi twoją koszuleczkę z Pimpek Shop, taką 6-7. I wiesz co, powiedział też, że ja zostanę 6-7.
Co ty będziesz 6-7? Nie ma takiej opcji. Ej, to jest jakiś mango 6-7. Widziałeś to? Ten 6-7 miał swoje buzi mango. To jest najbardziej powalony 6-7 w moim życiu. Ale co z tego, że masz tego? A, Brainrota, jak jesteś wolny!
Ale mi się uda go przejść, bo wiesz co, te wielkie 6-7 nie będą mnie uderzać, bo przecież ja mam takiego ich malutkiego dzieciaczka.
No nie jestem tego pewien. Ej, dobra, sprawdźmy to. Jest tutaj 6-7, taki mega straszny. I jest tutaj za mną luczek. O, on chyba w ciebie trafi.
Nie, patrz to, 6-7, 6-7, 6-7 i o, on mnie uderzył!
No nie, on cię wywalił, ale czekaj, tutaj jest 6-7 sami. Patrz, on ma taką czapeczkę i nawet jest cały żółty.
Jak to śmiesznie wygląda, nigdy nie widziałem takiego kapelusika.
Ej, może ten 6-7 cię nie uderzy? Dawaj, Luczek, spróbuj do niego wejść. Albo dobra, może lepiej tego nie próbujmy, bo może się to naprawdę źle skończyć. I zaraz, dlaczego cała podłoga zrobiła się nagle na czerwono?
No.
O, nie podoba mi się to.
To wygląda trochę jak lawa i jakby zadawała nam obrażenia, tylko to jest prawda czy nie?
No właśnie, chyba nie. Uf, udało nam się, teraz ta trawa jest normalna. A czekaj, co to jest za 6-7? To nawet tak nie wygląda, ale wywalił mnie, czekaj, na sam koniec, naprawdę myślałem, że to tylko troszkę mnie wywali, a ja jestem na początku.
Jesteś słaby, ty chyba musisz sobie dokupić prędkość, a zobacz, nie ma już tego malutkiego 6-7, on sobie chyba poszedł.
Ale zaraz, ty masz 6-7 na plecach, co? Ja też chcę mieć takiego 6-7, żeby być taki szybki.
Co?
Pewnie on jest gdzieś w sklepie, no ja kupuję cały czas tą prędkość, ale tutaj go nie widzę, a może gdzieś niżej? Nie, to jest tylko cewka prędkości, no jak ty go zdobyłeś?
A nie powiem ci, bo taki 6-7 pokazał mi się i powiedział, że może zostać ze mną i teraz jest moim przyjacielem.
O nie, to ja ci teraz udowodnię, że przejdę to i to ja zostanę prawdziwym 6-7, ale czekaj, to jest jakiś straszny 6-7, a nie dotykaj mnie!
No nie, on też mnie wywalił, ale teraz idzie jakiś zielony 6-7. Dobra, Pimpek, a Aż teraz ja cię uderzę, żebyś poleciał!
Ej, zaraz, co ty robisz? Czy ty chcesz być przede mną?
Tak, tak, tak!
Ej, czemu ty jesteś taki szybki?
Nie obchodzi mnie to i pum! Teraz muszę cię tak uderzyć, żebyś poleciał na sam początek!
Ała, co ty robisz? Nie, nie, Luczek jest naprawdę szybciutki, a ja nie, muszę być pierwszy, zostaw mnie!
Tak, i teraz uwaga, pum, ja cię uderzę!
Czekaj, czemu ty mnie tak wywalasz mega wysoko? O nie, nie podoba mi się to, ty to zaraz przejdziesz!
No tak, i będę pierwszy od ciebie, 6, 7, 6, 7, 6, 7, już jestem na samym końcu, a ty musisz pójść na początek!
O nie, nie pozwolę ci na to, a może kupię taką bombę atomową i o, uważaj, bo za chwileczkę chyba 67 bomb atomowych was rozwali!
Co ty gadasz, nic tutaj nie ma w powietrzu, ja patrzę i pum, coś uderzyło!
O, co to jest? Chwileczkę, co się stało? Czy ty teraz zginąłeś? Nie, ty to przeżyłeś, a patrz, ile Six Sevenów jest nad nami!
To są chyba wszystkie rodzaje, o, ja się troszeczkę boję.
Tutaj jest ten bałwanowy Six Seven, tam wcześniej nawet był piernikowy, a tu jest Green Six Seven, a chyba dacie mi przejść bokiem. Wow, i tu jest nawet straszny Six Seven. No nie, ale chwileczkę, jak ty zdobyłeś taką prędkość? Ja też chcę być taki szybki i czekaj, czy tu nie ma jakiejś stroi, które pozwolą mi biegać tak szybko jak ty? Ej, no nie, nic się nie stało, ja wydałem 100 robuxów.
Ehehe, i bardzo dobrze, ja będę lepszy od ciebie. Zobacz, jak ja szybko lecę.
No co, tu jest nawet jakiś Fox XXX7, nie wierzę w to. Ej, a czekaj, tutaj mogę przywołać każdego Six Seven za 100 robuxów. Ej, dobra, co z tego, że ty jesteś taki szybki, jak teraz każdy Six Seven cię zmiażdży?
To chwileczkę, ty, ile jest tutaj powiadomień na ekranie? O, to mi się nie podoba.
Najpierw się zaczynają takie proste Six Seveny, ale zobacz, co się dzieje tam. O, to jest jakiś Six Seven, który ma taki czerwony księżyc. To jest chyba połączenie wszystkich Six Sevenów.
Zobacz, ile ich leci. Ty, troszeczkę mi się to nie podoba.
Wow, jest tutaj tak dużo! Ty to widziałeś? To były te wszystkie Six Seveny, tam jest jeszcze jakieś straszne, ale nam się nie udało przejść do końca.
O.
I faktycznie na ekranie cały czas się pojawia jakiś Six Seven zaraz do nas przyjdzie!
No tak, a jestem ciekawy, czy jest jakiś 6, 7, na przykład dziewczyna, to by było mega dobre, nie?
Albo jakiś Six Seven piesek. Ej, co to jest? Ej, dobra, tych Six Sevenów jest za dużo. Czy ty to widzisz? Stój tutaj, bo jakiś Six Seven może nas uderzyć!
Po? No tak, a ty w ogóle poznajesz, że są nawet Labubu 6, 7.
Nie no dobra, to już jest jakaś przesada, serio. Ja myślałem, że może uda mi się to przejść na luzie, ale nie! Te Six Seveny mnie od razu wywaliły. O, chyba teraz nawet nie przejdę przez sekundę.
Ale czekaj, możemy patrzeć, jakie Six Seveny chodzą, bo coś mi się wydaje, że one są mega śmieszne.
Co nie? I jakieś takie większe niż normalne. Wow, co to jest? Nawet Six Seven bilioner tutaj został. Ej, dobra, ale czy to się kiedykolwiek skończy? Patrz, ile tych Six Sevenów jest chyba z milion i o, to już jest koniec naszych Six Sevenów.
Nawet nie było chyba żadnego Minecraftowego, ale wiesz co, ja już jestem na końcu, nie wiem jak ty.
No nie widzę, Luczek, Ale spoko. Chciałbym się troszeczkę ulepszyć, ale nie mam gotówki, chociaż mogę ją kupić za 100 robuxów. I jesteś gotowy? Zobacz, co się teraz stanie. Zacznę cały czas kupować tą prędkość i zobacz, jaki ja teraz jestem szybki. No nie, na pewno jestem szybszy od ciebie. Ej, widziałem cię tutaj.
Bo ja też się troszeczkę cofnąłem, żeby być szybszym, taki jak ty. Ej, a jestem ciekawy, kto będzie lepszy.
No dobra, to dawaj teraz po tym 6-7 zmierzymy się, kto jest szybszy, ja czy ty? Dawaj, lecisz na pełnej prędkości!
Bum! Zobacz, bum, jestem już tuż za tobą, ale o, ty mnie chyba wyprzedziłeś.
Tak, jestem troszkę szybszy, chociaż teraz idziemy łeb w łeb i chwileczkę, czy mi się wydaje, tu jest jakiś portal 6-7? Nie, tu jest dziura, co nam się stało?
No.
Ej, my tam wpadliśmy!
No tak, i coś mi się wydaje, że tam jest świat Six Sevenów i chyba za chwileczkę wygramy tą grę.
No właśnie, my musimy wejść do środka tego portalu. Czekaj, my jesteśmy chyba tak szybcy, że... Ała, wywalił mnie ten 6-7, ale mnie to nie obchodzi. Musimy przeskoczyć tą wielką dziurę, bo ja jej nie widziałem.
No tak, a tutaj jest jakiś policjant, o, lepiej z nim nie zadzieraj.
Tak, on jest taki straszny, że jakby nas zobaczył, to na pewno by nas wywalił na sam początek. I patrz, lecę teraz tutaj i uwaga, robię mega skok i o, ja się odbiłem. No co to ma być? Nie mogę wejść do tego portalu 6-7, ale chyba udało nam się ich rozwalić.